Tak, ja się bardzo cieszę, że tutaj jestem. Wy niekoniecznie powinniście się cieszyć z tego faktu, ponieważ ja wiem, jak wyglądam. Nawet teraz musicie na mnie patrzeć i to nie jest zbyt dobry układ. No. Ja wam się przyznam, że kiedyś miałem ogromne kompleksy związane ze swoim wyglądem, ze swoją twarzą zwłaszcza. W pewnym momencie swojego życia nawet obrałem taką taktykę podrywu, że będę podbijał do dziewczyn chociaż odrobinę brzydszych ode mnie, żeby mieć większe szanse na powodzenie. Ale szybko musiałem z tego zrezygnować, bo wprawdzie nigdy nie byłem dobry z matematyki, ale udało mi się obliczyć, że prawdopodobieństwo znalezienia dziewczyny chociaż odrobinę brzydszej ode mnie jest równe prawdopodobieństwu znalezienia uśmiechniętego grubaska odzianego w pasiastą piżamę na zdjęciach z Auschwitz. Jest! Ja uwielbiam się delektować reakcjami po tym żarcie. One są takie niejednoznaczne często. Wiecie, gdzie ten żart miał najlepsze reakcje? W Oświęcimiu. Naprawdę, występowałem tam kilka miesięcy temu, otwierałem swój występ tym żartem i ten żart miał wspaniałe, niemal owacyjne przyjęcie w Oświęcimiu. Dlatego teraz, dlatego teraz przywożę wam ten żart, kładam na wasze ręce z certyfikatem oświęcimskim ten żart niejako. Także. To jest duże miasto, na pewno część aglomeracji też trójmiejskiej. Podejrzewam, że na pewno chociaż jedna osoba w tym pomieszczeniu y, nieraz ubrała się w Zarze. Prawda? Mam rację? Ktoś się ubierał w Zarze, albo może ktoś jest w ubraniu z Zary. O, martwa cisza. Ale na pewno kojarzycie Zarę, prawda? Znana firma. Tak pytam, zagajam, bo nie wiem, czy słyszeliście, ale kilka miesięcy temu Zara odnotowała projektancką wpadkę, bo zaproponowała swoim klientom pasiaste koszulki z sześcioramienną gwiazdą, łudzącą, przypominającą gwiazdę Dawida na piersi, w dodatku, kurwa, w linii dziecięcej. Jezus, ale z powodu protestów społecznych szybko wycofała się z tego szalonego pomysłu i wiem, co sobie możecie teraz myśleć, zupełnie to samo, co ja. Wielka szkoda. Ponieważ takie pasiaste koszulki mogłyby znacząco dyscyplinować dzieci w relacji z rodzicami. W końcu dzieci są dzisiaj takie niesforne. Prawda? Poza tym dzieci są jak Żydzi. No są wszędzie. <laughs> Ten żart też wywołuje czasem konsternację. Ja też już przechodząc do dzieci, może tak płynnie. Ja, dzieci mnie trochę przerażają. Ja nie posiadam dzieci, przerażam, boję się posiadać dzieci. Dzieci mnie przerażając, podam przykład. Niedawno przechadzając się parkiem, usłyszałem, jak dwójka dzieci się bawi i jedno krzyczy do drugiego: chodź tutaj, chodź tutaj, bo ktoś cię zaciągnie w krzaki. Aaaa! Idę sobie dalej, myślę, kurwa, co za czasy, nawet dzieci żartują z pedofilii. To już nie ma już żadnych świętości, wszystko zostało sprofanowane. No ja nie chcę mieć dzieci, nie jestem gotowy w ogóle na posiadanie dzieci, mimo że no, już jestem po trzydziestce, ale jednocześnie boleję nad tym, zbyt wiele osób przedwcześnie decyduje się na posiadanie dzieci. Później te dzieci cierpią, czują się osamotnione, niedocenione. Uciekają w najtańsze sposoby zapomnienia, jakieś kiepskie, tanie dopalacze, pentedron, metafedron, trzy cztery D M M C.
Kupują akodin w aptekach za zaledwie dziesięć do jedenastu złotych. To jest wszystko chujowe i tanie. Ja nie chciałbym takiego losu dla swoich pociech. Chciałbym, żeby moje dzieci było stać na najdroższe narkotyki. Zatem ja sobie zdaję sprawę, że najlepiej wejść w jakiś związek taki ustabilizowany, żeby posiadać dzieci, prawda? Tak jak wasz wspaniały, widzę wspaniałe twarze uśmiechnięte w związku. Ale ja też zdałem sobie sprawę, że jestem samotnikiem niedawno. Jestem typowym przedstawicielem zatomizowanego społeczeństwa doby ponowoczesnej, bo ostatnio zamówiłem pizzę o nazwie Rodzinna i wjebałem w samotności. Kilka słów o matce. Matka, ma, matka jest moja, jest ze mnie dumna bardzo, ale jak byłem pierwszy raz w telewizji, byłem, to, to, to matka robiła zdjęcia telewizora. Poza tym, że jest dumna, jest też pierdolnięta, prawda? Nie mam czasu na eufemizmy. Jest, jest, jest jebnięta. W, ze, w zeszłe wakacje moja matka trafiła do psychiatryka z powodu ciężkiego epizodu depresyjnego. W chwilach, takich przebłyskach normalności martwiła się, że ten fakt, iż tam trafiła, iż trafiła do psychiatryka, oznacza szaleństwo. A moim zdaniem wręcz przeciwnie. Bo siedząc w psychiatryku nie mogła chodzić do kościoła. No. Psychiatryk skutecznie chronił ją przed szaleństwem. Jeden ateista ukryty głęboko. <coughs> Już go duszą tam, kurwa, księża z tyłu. Prawda? Nie śmiej się, skurwysyn. Nie wolno, jesteś w Gdyni. To jest miasto Boga. Nie, tak mówię, bo nie, w ogóle jak już napomknąłem o kościele, to nie wiem, jak jest z wami, ale hierarchowie kościelni i papież przypominają mi czarnoskórych amerykańskich raperów. Ponieważ są zarozumiali, aroganccy, obwieszeni złotem. J P dwa nawet podstrzelony niczym fifty Cent. No. On nagle wchodzi na scenę taki przebiegły lisek Franciszek i bredzi niczym Peja. Reprezentuje biedę. Prawda?